Siemaneczko, ja jestem Risset, a to jest drugi odcinek z prasowania.
Ale kto?
Czyli dzisiaj będzie zbieranie kostek. A ze mną jest dzisiaj X D Rustinko X D i Wojtek.
Jo.
Dzień dobry. Dzień dobry. Good morning, good morning.
<laughs> Dobra, to chodź po widły.
To jest dwóch.
Powiem wam suchar. Jestem, jestem laską.
Wojtek jest poza nagrywaniem, jest moim gościem.
Dobry czar.
Kawalarz z niego, jak widać. Opowiedz nam jakiś kawał.
Wiecie, jaki jest suchar? Suchy. <laughs>
No, no to... Coś innego powiedz.
Będę wam suchary mówić. Z Biedronki.
To gadaj. Nie ma czasu.
Gram FIFA biedę. Dlaczego bieda? Bo panuje tu bieda. Mam skład zjebany. Jest on zajebisty. Jebie z niego, że normalnie, nie powiem co. Mam dobrą, dobry skład.
Aha. Aha, dobra.
Nie, na bramce stoi jak to jakiś tam Czechu. Jest on miły, uczciwy, wierny i ogarnięty.
Aha. I chyba prawdziwy.
I poda, i będzie, i sukin syn tego nie obronił. Dlaczego? Bo jest słaby.
No serio? Ojej. Widły zebrałem. Podwójnie.
Nie kłam.
Ja nie kłamnę, co ty? Żartujesz sobie?
To jest suchar. To nie kłam. To nie kłam, to jest suchar. No koszta ty serio jedna.
Kurde, co jest?
Ci na pizzę usmażę zaraz. Kurwa czarny, faulujesz go.
<laughs> A to teraz w FIFA grasz, tak?
FIFA biedę gram.
Aha. I co tam? Wygrywasz czy przegrywasz?
No. No czarny pie... pierdolnięta dziwko. Gdzie ty powinnaś być?
No ja nie wiem, no.
Kurwa i masz, i mam cię, brzydki.
<laughs>
Dawaj, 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 koszta ty brzydalu i dawaj. Biegniesz, biegniesz.
Jestem.
Dobra.
<laughs>
Chyba niosę ci widły, mi się wydaje.
Tak. No kurwa, ty tego nie trafiłaś? No ja myślę, że trafię. Jest, kurwa, szczeliła bramkę.
Dobra, daj widłek.
To niewiarygodne.
Oddawaj widły.
<laughs> No.
Nie, i nie kłam.
Oddawaj widły, no bo masz podwójne.
Kłam.
<laughs> Tak się zastanawiałem. <laughs>
Jestem, jestem w pierwszej, jestem w pierwszej lidze.
To dawaj moje widły.
Tam leżą.
To chodź, tak bliżej tego konia.
Brzdale, jestem w pierwszej lidze, ale od końca.
To ładnie. <laughs>
Łami.
O, to nie działa.
Dlaczego jestem rudy? Bo co, bo jestem rudy?
To w ogóle działa. No jesteś rudy.
Bo co, bo jestem rudy. Tak, kurwa jest.
Tak, nie działa, działa.
Działa.
Czechu ta, ta ciota pierdolona i wpuściła bramkę. Jestem w pierwszej lidze.
Tak?
Oj.
Na ostatnim miejscu.
Spokojnie. Bądź wulgarny. Ja pierdolę, jak mam lagi.
No i Putkin pierd...
Chociaż to zbierzmy. Żeby Wojtek grał z nami, to by chociaż było szybciej, a tak to...
Powiem wam kawał o waszej...
Kawa.
Powiem wam kawał o waszej starej. Twoja stara prowadzi pociąg w Teleekspresie.
Dobra.
<laughs>
Ja nie mogę. Coś jeszcze?
Pewnie mnie znacie. Nazywam się Brzydka Menda na YouTubie. No i wszystko.
Tam Benda jeszcze mnie nie zasubskrybowała.
Zajebali żule mi. No jak cały świat.
No kurde, nie mogę dać do tekstu.
Łukasz pierdnął, poszedł spać.
Kurwa.
Nachlał wódki się i spał.
O kurde.
Dawaj, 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 dawaj,
Ładna piosenka.
No, że ogarnij się trochę.
dawaj.
Ty, no bo ja chcę być popularny. A z tobą będę bardziej.
Nie daj tu się nami, się, oj słodkie żale i baw się doskonale.
<laughs>
Nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej słodkie żale i baw się doskonale.
Uważaj.
O kurde.
Nie daj życiu się nami, napij się, olej słodką spermę i baw się jak ta sperma.
O matko boska. Jak coś to... Wojtek jest D J-em w klubach nocnych. <laughs>
<laughs>
To możecie tam go spotkać.
I jestem, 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 jestem
Nie mogę trafić w kostkę.
D J Zixon.
No dawaj.
Jestem Ziki. Gdzie ole ładnie mi podała, dzięki.
<laughs>
Ty pijany jesteś czy co?
Everyone open the down the swaken.
Co?
Prawym.
A, a którym biorę?
Jest ci dam, dam ci.
Co ci da?
No kurna, no co jest taki ty jebany?
No ja samemu tego nie odbiorę.
Ja mam przez to, że mam taki lag.
Żołem żule mi, Żydom same, Żydzik brzydki jest, afera mura mamy mniejszy. Go, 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 go.
Nawet nie trzeba nic mówić. Dawaj do kostkę, bo widzę, że problem.
D J Tedek.
O kurde, zajebałem się.
Dobra, podjadę tym koniem.
Ty jesteś zajebista. D J.
Kurwa, że coś się...
No, zaśpiewaj to całe.
Wybiegamy na boisko, nikt nas nie pokona.
Jasne.
Armia J P to dla was Polona. Polona Klub. I samu od boiska Bóg wszystkich internetowych menadżerów, kiedy wpadają, trzymaj się
Ja nie mogę. Dobrze, że cię wziąłem do tego let's playa.
ją na klatę. Piątek wieczór, weekend się zaczyna, spoglądam na ulicę, idzie seksowna dziewczyna. Podbijam do niej śmiało.
Ty możesz takie słowa mówić?
Chodź ze mną, malinka, rozruszasz swoje ciało, a ona do mnie na to. Co powie na to tato? Nie bój się, maleńka, bo przecież mamy lato. Rodzice wyjechali, kilka stóweczek mi dali, obraca mało lat, biorę ją na klatę.
O Boże. On jeszcze będzie sławniejszy ode mnie.
Tak. Ui, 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 ui.
Dobra.
Ej, Reset, ale wiesz, że on ma więcej widzów od ciebie.
Ta. Serio?
W stronę słońca, zawrócenie sobie tak bez końca. Każda chwila jest wiecznością, kiedy miłością podbijamy kosmos.
Chyba dzięki temu śpiewaniu. No nie, no.
Rozpędzeni tak słońca.
Wyżej, wyżej chcę, wyżej, no. Mam dwadzieścia jeden.
I Lizak. Rudy, Rudy, w tobie nadzieja.
Serio?
Takie coś. Jaki może być Leon?
To nim jesteś.
Pytanie
Ty jesteś Leonem.
Jaki może być Leon? No rudy, nie?
Nie. O kurde.
No jak? Miau! Co za tą brzydką mędę? Dobre, dobre. Dawaj, dawaj do ciotę Van Persiego. Kiwaj go. No! No brzydki, co on go, chcesz go zdeptać? A może ja bym ci teraz... Dobrze i dobre, dobre było. Dobre, brzydki.
Nawet ja nie mogę nic powiedzieć.
Jesteś ładna. Mów, mów. Może kiedyś dam głos.
Kiedyś.
Kiedyś to ja może powiem coś.
Ej, ale zawsze coś, Reset.
No właśnie. Ach ty... Wojtusiu, Wojtusiu.
Ziółom Sierra żółwe mi
Co?
zabolę mi, amfetamina jest bardzo słodka, słodka, słodka. Idę, idę chleba z pasztetem zrobić sobie.
<laughs> To idź.
No co? Jestem suchy jak sucha. Żartowałem.
Smacznego.
Muszę jakąś murzę puścić. Będę śpiewać. Dobra, będę śpiewać.
Weź puść gumibera.
Me gusta la... Ko, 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 ko. Czekaj, jak, jakąś fajną muzę muszę puścić.
Ale tylko chwilę, bo
O kur...
I can't remember if it's not so scared for me in the feeling like December, nothing just go start girl.
to let's play. <laughs> Matko. Full chyba.
We can try, we should I, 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 Thunderbory, coś tam, coś tam, coś.
Jedź ty. Ej. Łukasz, jedź ty. Masz, jedź, sto procent.
Chuj, będę rapować, okej, jestem raperem. Jestem.
<laughs>
Co?
Cicho, bo ja śpiewam.
sto procent jedź.
Cicho, bo ja śpiewam.
Wykorzystam cię.
D.
Co ty robisz?
Oj kurwa, ja takie...
Po moim zbożu?
Taki ma siłę z wiarą możemy przebić ten lód, pokonać największą z gór.
Dobra.
W miejscu odkąd dzień dział, coś tam, coś tam, coś.
Skąd ty masz tych widzów?
Oj kurwa.
Osoba przeklęta, nie wiem czemu, są w sentymentach, a ludzie to zwierzęta.
Co ty robisz?
Ten tata tylko krzyczał, jebał ksiądz, jebał
Sorry, to za dobra skrętność.
Muszę cię to asekurować.
syna i wyruchał mu nos. Upadam, a lepsze.
Oj.
Co ty tutaj robisz, no?
Kurwa, tego nie wyrobię.
Spróbuj. Powoli, powolutku. Powolutku. No nie. Ty wpadłeś, no. Coś.
O, kurwa.
No gdzie ty jedziesz?
Ciało se wygina, na parkiecie będzie boom, a ja robię wokół cały tydzień haro, haro.
E, uważaj.
Coś tam, coś. O. Dun, dun.
Muszę jechać potem rowerem.
Miód malina. No dun.
Ja się nie zmieszczę.
Dun, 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 dun.
A gdzie to trzeba?
Właśnie nie wiem.
Miód malina. Barabari.
To nie jest czas przed odcinkiem, a teraz kurna gdzie to?
No nie wiem. Yy, a spróbuj tutaj.
Sam się obornik.
Wieszam na imprezę, bo tam nie będę sam.
Dobra, to ja będę patrzył też.
Zawieszam nagle oko na widok.
To masz rower.
Pan takiej seksownej lali nie było dawno.
Weź rower.
Jej widok powoli
Ja na farmie patrzę.
A.
A ty, ty farm.
Co to jest ta dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina miód malina?
Nie ma. To takie ma, nie mogę się powstrzymać.
Słomy tu nie przywiózł.
O kurde ma. Jest za dziewczyna. Ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina miód malina.
No jak nie? To ja to jadę do sklepu tam.
Drugi takie, trzeci, takie ma, nie powstrzymać miód malina.
Gdzie to w sklepie?
Barbara Nikita.
Może gdzieś tutaj.
Na na. Dyn, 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 dyn. To już imprezy, bo tam nie będę sam. Coś tam, coś tam, coś tam.
<laughs>
<laughs> Chyba zawieszasz oko.
No, zawieszam na kogoś tam.
I co dalej?
O, disco polo.
Przyjedź rowerem do mnie.
To, to, to? Nie, to jest to?
Ups.
To ja mam za dwóch to, dobra?
Du, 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 du. To jest to.
No jak zawsze.
Stało się.
Ojeju. Ojeju.
Du, du, du. Mm. O, bujaj się, bujaj się. Tylko ona jedyna swe ciało, ona jedyna swe ciało coś wygina.
O Boże.
Ona nie moja, nie kocham ją.
Czemu?
Ja lubię fałszować i lubię farsz pizzy. Ja lubię, ja lubię lizać lody. Lody.
No nie, zagrubiałem.
Lody.
O kurde.
Tylko ona jedyna zgina, tylko ona. R, raper. O, tytoń.
Dawaj, porapuj coś.
Jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, moja, kocham ją. Ją.
Jeszcze raz muszę wiedzieć.
O, o, o. Ją. Ją.
Dlaczego ją? No. Co za koń.
Tańczyć od białego rana. Jak lubisz to kochana. Ja ciebie bardzo nie lubię tańczyć i nie lubię cię.
A tu?
Ty też mnie nie lubisz. Fałszuję. Ty jesteś moim skarbem. O, lubię, bo ja lubię pizzę. O,
Serio? No nie żart.
tylko ona jedyna swe ciało wciąż nie wygina.
No tu nie można wysypać, no. O jest.
Nie wiem, co tam pieprzę, ale nie wiem, nie.
No właśnie ja też nie wiem.
Bale z Polen. Bale z Polen. Haha, bale z Polen.
Weź coś zarapuj, bo ci rap lepiej idzie. Ups.
Nie kłam.
Ojej! O kurde!
Kurda mać.
Ups. Przez przypadek.
Sraczkę miałam dzisiaj.
Ojeju!
Musisz mi dupę wyleczyć, by...
No nie.
No tak.
Coś mam z tym koniem.
Się z tego głupio nie śmiej. Bo mnie pupa swędzi przez ciebie.
Spokojnie. Nie do ciebie. Zaśpiewaj jeszcze coś nam, no.
Nie bój, nie, nie, nie bój żaby. Muszę jakąś disco polo znaleźć. No no ta! My Słowianie wiemy.
Jak?
My Słowianie wiemy, jak użyć młode ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew. To jest ta słowiański sen. My Słowianie wiemy, jak wódkę na nas działa. Nie, nie poruszaj tym, co mama w genach dała.
Właśnie. O tak.
To jest ta słowiańska krew. Cicho! To jest ta uroda i wdzięk. Czego nie ma nikt inny.
E, zostawię ci to solówkę. No dalej, dalej, nie ma co przedłużać.
Realny kształt i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Na swojskie śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma gorszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie.
Muszę tak zebrać.
My Słowianie wiemy, jak młode ciało, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew?
Łukasz i tak ma lagi.
To jest.
No a nie? Donatan i Kleo by byli z siebie dumni.
My Słowianie jak użyć młode ciało, tym, co mama w genach dała. To jest ta
Słowiańska krew.
To jest ta uroda i wdzięk. Mamy to. Czym jest najlepsza jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze.
Jest po nasze jest.
To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest.
No. My Słowianie, nie? Okej, to jak Łukasz przyjdzie, to zakończymy ten odcinek.
Tralala, tralala.
Poza nagrywaniem bierzemy więcej. To poczekamy na niego. Posłuchajmy sobie Wojtka, jak nam ładnie śpiewa.
Mamy to, czego nie ma.
No śpiewaj nam, śpiewaj, śpiewaj.
Dobre dziewczyny, u nas idealny stan. Nie ma, bo nie mają to co ich śmiech. A teledysku nie ma podtekstu. Jak nie wierzysz, to pójdź na... My pedałki wiemy, jak użyć młode ciało.
Wieś chyba, nie?
Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta, ta gorąca krew.
Przejedziemy się jeszcze po tej mapie. Poczekamy na Łukasz, jak mówię.
To jest ta gorąca krew. Słowianie wiemy, jak użyć młode ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. Ta słowiańska krew to jest ta Woda idzie. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Wiemy jak.
Jak szybko.
My wiemy jak, jak się je smakołyki.
Elo. Jazda. Zobaczymy jak po tej górce.
My wiemy jak. Koniec. Cześć ładna. Skończyła się melodia. Musisz mi zapłacić pięć złotych. Będę dalej nadal. No co, ja, ja nie ja jestem darmowy, dlatego musisz mi płacić.
Pięć złotych. Ty się ciesz, że wystąpiłeś. U mnie.
A to ty jesteś sławny?
No.
Ty jesteś... Ty, ty, ty. Ja lubię też, ja też lubię cytrusy, wiesz?
Ty znasz Cytrusa?
No.
A, a nagrywałeś już z nim coś?
No jaka trufla? Co?
Nagrywałeś już z nim coś?
Ty to do mnie mówisz?
Czy nagrywałeś z Cytrusem?
Ja?
No.
Czy nagrywam na YouTube? No ja.
Zaraz podejrzę twój kanał.
Cytrus, on cytrus jest brzydki. Nie, on jest brzydki. Dlatego go nie, nie lubię. On, bo on jest brzydki. On jest głupi, zawzięty i głupi po prostu.
Aha.
No, ale ja też nagrywam na YouTube, mam takie zajebiste filmiku, mam milion widzów, gdzie wiesz.
Serio? A powiedz mi, jak zdobyłeś tą popularność?
Przez, przez, przez moją informację zajebistą.
No właśnie widzę.
Przez... Jestem popularny, no uciekaj mu nasz szpalony. Ty powie, proszę, no, no uciekaj nasz szpalony. Brzydki.
No dobra, to... Sorry Łukasz, ale musimy to zakończyć, więc żegna się z wami Wojtek.
Cześć. Elo, Ela, Ela, zdradziła swojego przyjaciela.
I Risset Balowy, cześć.